Szczerze mówiąc, nie wiem. No bo wiesz, ja już się zgłosiłam. Co? A Stefan ci pozwolił? Powiedział, no, że wygram. To ja nie mam szans. Nie no, ty też jesteś ładna. No, ale nie tak ładna jak ty, nie? Jeszcze co, zgłosimy cię. Najwyżej nas nie przyjmą. Wiesz co? Też tak myślę. To jest chyba dobry pomysł. Dobra. Mogę odpalić komputer? No zamknij. Włączaj. Imię Laura. Nazwisko. Wiek. Nie pamiętam, czy to wszystko będzie wszystko. Co teraz, jak już uzupełniam? O właśnie. Ej, teraz mam słabość. I dzisiaj o osiemnastej. Ej, czekaj, dzisiaj który jest? Tu ma jest. Jutro. Tobie o której napisali? Daj, mogę sprawdzić? Patrz. Tak jak tobie. A ja myślałam, że dziś. A gdzie to jest? Czekaj, jeszcze się nie wlogowałam. Nie wiem. Poczekaj, tu jest mapka. Daj kartkę. Czekaj, jeszcze skoczę. Masz, pisz. W lewo, w prawo. Kawar, kawiarenka, Oslo. Okej. No to nic. To zabieram. No. Dobra. To co teraz? Nie wiem. Która jest godzina?
Piętnaście po pierwszej. Trzeba iść po szpileczkę. A ja po Walerii. Dobra, ja lecę, bo muszę gotować jeszcze obiad. Okej. Czekaj, ja pójdę z tobą, bo muszę iść po Walerii, po szpileczkę. Kolejnego dnia rano. Ach, idę do łazienki się umyć. Zrobię śniadanie. Okej, ja idę do łazienki się umyć. Ach, dzisiaj nie idę do do szkoły? Nie. Hmm? Co tutaj jest grane? Czemu jestem cała zielona? Pójdę się wykąpać. Tato, telefon! Tato! Idę, idę. Tak, słucham? Halo, cześć, tu Laura. Możesz podać mi do telefonu Saszę? Yy, właśnie się kąpię. Aha, to powiedz, że zmiana planu. Napisali yy, maila, no i trzeba iść już na ósmą, żeby się szykowała. Dobra, przekażę. No to dzięki, pa, pa. Kochanie, już idę, już się wykąpałam. Co ci się stało? Czemu jesteś taka zielona? Nie wiem, od rana. Zaziębiłaś się. Nie, dzisiaj jest ten casting. Yy, co? Przełożyli go na ósmą, a jest siódma. Poczekaj! Żeby mnie, aby nasza córeczka nie widziała. Czekaj. Przyniosę ci telefon i zadzwoń do Laury. Okej, przyniosłam. Chusteczki. A to? Yy, skarbie, przyjmij jakieś chusteczki. Dobrze. Mam, proszę. Dziękuję. A mama gdzie? Yy, właśnie. Mama.
Pyk. Halo? Co się... Zgubiłam się. Dobra, cześć. Idę się położyć. No. Więc nie pojedzie. Cześć, kochani. Cześć, mamusiu. Nie cały dziś. Chodź. Chyba dzisiaj położę, poleżę w łóżku. Pójdę otworzyć. O, cześć. Cześć, ja już się wystroiłam, bo myślałam, że pojedziemy, ale już nie rozbierałam. Dzisiaj tak dzisiaj tak blisko mnie, bo to jeszcze zarażę. Oj, nie da się tego przełożyć? Niestety nie. Wszystko musiałam się akurat zachorować musiałam. Nic się nie stało. Tydzień później. No, to idź się wykąpać, bo jednak lekarz dobrze ci doradził. Tak, tak, idę się wykąpać. Już mi powoli znika, tylko dzisiaj się myję, już jestem zdrowa, już nie psikam nic. Właśnie zauważyłam. Dziękuję, że mnie tak odwiedzałaś. Nie ma sprawy. Okej, to ja idę. No, dobra, idź. No, siądę na łóżku. No, już prawie nie. Okej. Czysta. Ubiorę się. Hmm. Może ty ubrę? To. Nie, nie. To. Tak, to. Jestem. A twój mąż gdzie? Na spacerku z Walerii. A, to